Przegrywacie z Re-Plast Unią Oświęcim po dogrywce i poproszę cię najpierw o ocenę tego dzisiejszego spotkania.
Moim zdaniem mecz był bardzo wyrównany, co zresztą pokazał wynik. Było dużo walki z jednej i z drugiej strony. Też graliśmy gdzieś na trzy piątki i tych sił było wiadomo mniej, ale myślę, że wyglądaliśmy naprawdę dobrze. Tylko szkoda bardzo tych straconych bramek, bo czasami tracimy gdzieś niepotrzebnie te bramki i potem mamy z tego, tracimy gdzieś te dwa punkty. Chociaż wydaje mi się, że i tak wyciągnięcie punktu z tego meczu to też jest dobry wynik.
Zastanawiam się, jak, jaki opis lepiej pasuje do tego dzisiejszego spotkania. Czy był to bardziej taki wesoły hokej przy takiej liczbie strzelonych bramek z obu stron, czy po prostu był to po prostu mecz bardzo otwarty?
No, na pewno był mecz walki, tak jak powiedziałem. No, było naprawdę dużo, dużo akcji podbramkowych. Mieliśmy, jak my mieliśmy dużo sytuacji pod bramką, Unia tak samo dużo sobie stwarzała. No i tak jak mówiłem wcześniej, widać to po wyniku.
Wspominałeś też, że szkoda tych straconych goli.
Mhm.
Szkoda chyba początku trzeciej tercji przede wszystkim, bo wychodzicie na mecz, na tą trzecią tercję prowadząc i tutaj dostajecie bardzo szybko dwie bramki, Unia zaczyna prowadzić.
Mhm. Mhm.
Pewnie spodziewaliście się tego, jak Unia mocno rozpocznie ten mecz, tą trzecią tercję, ale czy, nie wiem, sądzisz, że mogliście uniknąć tych straconych goli?
Pan mówi, że się nie spodziewaliśmy?
Czy że się spodziewaliście?
Znaczy, na pewno tak, spodziewaliśmy się tego, że Unia ruszy, tylko no, strasznie źle weszliśmy w tą trzecią tercję. Tak jakby no, daliśmy im wiatru w żagle, oni to przyjęli z otwartymi rękoma, włączyli się do gry z powrotem i, i musieliśmy to my gonić wynik wtedy.
Um, Takim przejawem pozytywu na następne mecze jest chyba to, że zaczynacie grać bardzo widowiskowo i to nie widać nie tylko po liczbie strzelonych bramek, ale po prostu po tym, jak, jak szybko te, te akcje konstruujecie.
Mhm. No to na pewno cieszy, że wygląda to tak z trybun, że ten hokej jakby cieszy oko, ale tak jak mówię, no musimy też poprawić tą grę w defensywie, bo to, co mamy w ofensywie, to zawsze gdzieś wpadnie, a musimy mieć też, tracić mniej goli z tyłu i będziemy wygrywać te mecze.
Co was bardziej dzisiaj motywowało? Czy to, że była ta akcja Teddy Bertos, czyli jednak taka odświętna otoczka tego spotkania, czy bardziej to, że mm, jednak tłum kibiców przyszedł na trybuny?
No to jedno mi się wydaje, że jest powiązane z drugim. No fajnie było, że przyszła prawie cała hala, wszyscy dopingowali, stali w niektórych momentach, to na pewno niosło nas, nawet przed całym meczem, jak wybrzmiał hymn i, i wszyscy ryknęli, to, to dodaje skrzydeł, że tak powiem.
Zapytam jeszcze o te ostatnie spotkania w waszym wykonaniu. Wysoka porażka z Gieksą, później odrobienie strat z Tychami, urwanie im punktu. Tutaj przez większą część czasu, przez większą część tego meczu prowadziliście, więc chyba można powiedzieć trochę, że straciliście te dwa punkty.
Mhm.
Jak ocenisz te trzy spotkania?
No, na pewno ten mecz z Gieksą, no to był, nie wiem, czy można to, na pewno można to nazwać wypadkiem przy pracy i chcieliśmy pokazać w następnym meczu z Tychami, że, że po prostu umiemy lepiej grać, umiemy nawiązać walkę z tymi zespołami z, z czwórki i, i że, że po prostu umiemy wyciągać z tych meczów punkty. No.
W tym roku play-off przyjdą <laughs> trochę później niż w poprzednich latach i przez to wasze przygotowania do tej najważniejszej fazy jakoś się różnią?
Aha.
Nie wiem, opóźniacie te, ten najważniejszy cykl przygotowawczy?
Znaczy, szczerze mówiąc, nie wiem, jak to wyglądało tu w poprzednich latach, ale no, nie wydaje mi się, żeby było coś, jakaś zmiana. No po prostu idziemy z meczu na mecz, skupiamy się na każdym kolejnym, a wiadomo, patrzymy gdzieś naprzód w play-offy, patrzymy gdzieś w tabelę, żeby mieć jednak to lepsze rozstawienie przed play-offem. Wiadomo, fajnie by było mieć pierwszy mecz u siebie, bo to zawsze przed własną publicznością lepiej się gra. No ale będziemy robić wszystko, żeby, żeby poprawić to miejsce w tabeli i zobaczymy, co wyjdzie na play-offy.